Słuchaj, to jest jedna z najbardziej podstawowych zasad. Każdy tak ci powie, kto kiedykolwiek nosił karabin. Ale jest to dopiero 9. zasada na liście. Dlaczego? Cóż, to prawdopodobnie 4. najważniejsza. 12. zasada. Cóż, jest najważniejsza. Ta matematyka nie ma sensu? Cóż, za chwilę będzie miała. Jest 12 zasad. Pozwolę ci to rozgryźć samemu, albo i nie. Zostań, a ja ci to wytłumaczę. Będę szczery. Kiedy próbowałem ułożyć tę narrację i zebrać moje doświadczenia w spójną serię wydarzeń, musiałem pominąć kilka zasad. Jest mnóstwo pieprzonych zasad, powie ci o nich każdy, kto kiedykolwiek pracował. Takich jak nie sraj tam, gdzie jesz, nie śpij w biurze, to chyba oznacza to samo, czy taka zasada jak nie szczaj na kota szefa. Ale ta zasada jest na ich szczycie. Krótka opowieść przed główną opowieścią. Kiedyś, gdy byłem młodym, pełnym hormonów i pewności siebie chłopakiem, byłem piechurem. Jakże potężnie upadają, nieprawdaż? Byłem na ochronie obwodu z innym kolesiem. Byliśmy strzelcami M249. Duże pistolety robią bum bum. Straszne, ale nie aż tak. Kontrolowaliśmy punkt wejścia i wyjścia do naszej placówki. To był tylko trening, więc tak naprawdę nic wielkiego, prawda? Otóż nieprawda. Kadra testuje cię dużo bardziej niż wróg. Na sekundę przymknąłem oczy, myśląc, że mój kumpel będzie mnie osłaniał, ale on też przymknął. Chujowa komunikacja, ale mieliśmy po 20 lat. Dajcież spokój. Cóż, kadra przychodzi i stuka mnie w hełm. Hej, śpisz? Nie. I oto byłem tam, w środku nocy, mocząc się we własnym pocie jak pierwszorzędna pieczeń w szybkowarze, z moją oddziałową bronią automatyczną trzymaną wysoko nad głową, podczas gdy ja utrzymywałem pozycję kucającą przez 30 minut. No kurwa, okropne. Tak czy inaczej, ochrona obwodu to nie żart. To jest nowoczesna wojna. To i straż pożarna, ale tak czy inaczej. To inna historia na inny czas. Gdzie ja byłem? Ochrona obwodowa. W mroźny styczniowy wieczór była tam jednostka Gwardii Narodowej, która trenowała na małym placu Mołt. To znaczy kilka kontenerów transportowych z drzwiami, aby mogli ćwiczyć naruszenia i oczyszczenia pomieszczeń na symulowanym mieście. Byli bardzo ambitni, jak na Gwardię Narodową.
Przyjechali z kilkoma dziesięciotonowymi ciężarówkami z pękiem drutu kolczastego, drut żyletkowy w świetle cywilnym. Mieli świecące pałeczki dla bezpieczeństwa na drucie kolczastym i 24-godzinne operacyjne stanowisko dowodzenia, wędrującą ochronę obwodu, no po prostu wszystko dopięte. Sprawy przybrały nieco skomplikowany obrót, ponieważ nikt nie powiedział im, że nie wolno im rozstawić się na strzelnicy. To była strzelnica, która była ściśle zakazana w nocy. O punkt 21 światła miały być wyłączone. Ze względu na pewne snafu w komunikacji, Sara i ja znaleźliśmy się w drodze do miejsca dwa zakresy w dół od miejsca, gdzie ci ludzie się znajdowali, w celu pomocy jednostce z przerwą w zasilaniu. Dotarliśmy do miejsca, do którego kazano nam się udać i nikogo tam nie było. Wielka niespodzianka. Komunikacja działała tak jak należy. Następnie nadaliśmy komunikat na częstotliwości kontrolnej zasięgu i dostaliśmy kilka dziwnych sygnałów od szeregowców, którzy próbowali mi powiedzieć, gdzie tak naprawdę się znajdują, więc przeskoczyliśmy na ich częstotliwość służbową, żeby się dogadać. W końcu udało nam się ustalić, gdzie są. Cholera. Dobre wyczucie czasu, powiedziała Sara. Przewróciłem oczami. To co teraz? Nie powinni biwakować na tej strzelnicy. Albo ktoś ich wylegitymował, a nie powinien, albo oni i tak to zrobili. To jest dosłownie rzut monetą. Więc idziemy im pomóc i mówimy, żeby się oczyścili, czy co? Sara myślała przez kilka chwil. A może popatrzymy? To takie romantyczne. Powiedziałem żartobliwie, po czym otrzymałem złośliwego prostego do ramienia. Ała, kurwa, czy ty masz też jakieś super siły? Jezus Maria. Uważaj, rycerzyku. Nie chcę, żebym miała takie rzeczy. Odparła, robiąc rękami znak przypominający karate. Z cienia za moim siedzeniem wyciągnęła dwa przedmioty. Były to puszki, które na pewno nie zawierały alkoholu, bo przecież byliśmy na służbie. Tak było. Bezbłędnie podała mi jedną. Pani z jeziora. Rzuciła mi sprośne spojrzenie i wtedy zaczął się show. Radio ćwierkało. 2-5, tu hotel Romo. Czy wasza ochrona już wróciła? Już dwa razy nie zdążyli się zameldować. Operator radiowy stanowiska dowodzenia stwierdził spokojnie. Odmowa, hotel Romo, odpowiedział po chwili zwłoki i drżący głos. Pójdę sprawdzić, co z nimi. Poczekaj chwilę. Minęło kilka minut. Hotel Romo, tu 2-5. Wartownik jest nieskuteczny. Jest nieprzytomny. Wezwę lekarza, żeby go sprawdził. Czy w międzyczasie możesz wysłać tu kogoś z 3-6? Wszyscy moi ludzie właśnie skończyli służbę. Zrozumiałem, bez odbioru.
Minęło więcej czasu, zanim radio znowu zabrzmiało. 3-6, gdzie jest twój wartownik? 2-5 miał być zluzowany. Nie mogę się dodzwonić do nikogo w punkcie wejścia. Hotel Romo, tu 3-6. Wysłałem mojego wartownika 20 minut temu, tak jak prosiłeś, żeby go zluzować. 3-6, nikt nie odpowiada na moje wezwania radiowe. Słychać było wyraźne przekleństwo. Gdzie są ci mechanicy? Musimy przywrócić zasilanie. Idę sprawdzić, co z wartownikiem. Poczekaj jeden. Minęło więcej czasu. 1-5, 3-6, nie ma kontaktu. Czy moglibyście kogoś wysłać? Cisza. 1-5? Cisza. Radio znów zabrzmiało. Hej, czy mogę wejść? Sara usiadła nagle prosto. Kto to jest? Zapytał radiooperator stanowiska dowodzenia. Chcę tylko odpocząć. Czy mógłbym wejść? 2-5? Czy to ty? Stary, znaczy sierżancie, to nie jest śmieszne, odpowiedział nerwowo radiooperator. Radio trzeszczało przez chwilę. Skąd wiesz, czy jestem sierżantem? Hej, sierżancie Mora, to nie jest fajne. Dobra, bardzo śmieszny żart, ha, ha, ha. Pierdoli cię z szeregowcem. Dobra zabawa, prawda? Moja pomoc nie pojawiła się. Nikt inny nie odbiera telefonów. To jest całkowicie pokręcone. Po prostu wpuść mnie do środka i będzie dobrze. Co masz na myśli? Odpowiedział radiooperator. Jesteś w kontenerze transportowym. Drzwi są zamknięte. Po prostu otwórz je, odpowiedział głos. Chwila ciszy. Ja... Już, już dobrze. Po prostu je otwórz. No dobra, odpowiedział radiooperator w stanie transu. Sara spojrzała na mnie i rzuciła swoją pustą puszkę na tylnie siedzenie. Okej, młody, zaczynamy. A co robimy? Zapytałem. Scooby-Dooby-Doo, gdzie jesteś? Mamy trochę pracy. Zaśpiewała lekko wytrącona z rytmu. Creepy as fuck, Sara. No daj już spokój. Uchronimy tych biednych dupków przed śmiercią i... Wymamrotała, gdy uruchomiła silnik i wrzuciła bieg ciężarówki. Zdobędziemy sobie specjalną pamiątkę. Jej szeroki uśmiech był wyraźny jak dzień. To było przepiękne. Pędziliśmy drogą w kierunku ich obozu, wzbijając kurz za sobą. Kiedy w końcu dotarliśmy na miejsce, było widać, że nikt nie jest przytomny. Podjechaliśmy i zgasiliśmy światła, zanim wysiedliśmy. Dwóch strażników przy wejściu było nieprzytomnych lub martwych, co na krótko przywróciło moje wspomnienia z podstawowego szkolenia.
To wtedy zauważyłem, że czuję się trochę nieswojo z naszym tak zwanym planem zdobycia pamiątki. Sara, co my tu robimy? No, za bardzo się martwisz. Mam cię pod opieką. Och, i chodź za mną, tutaj. Weź to. Rzuciła mi paczkę opasek zaciskowych. Otwórz je i miej trzy gotowe, okej? Moje ręce będą trochę zbyt zajęte, żeby je wyciągać. Strzeliła palcami. Przekradliśmy się przez perymetr, nie zwracając na siebie uwagi. Strażnicy faktycznie spali, na szczęście, ale nie było jasne, czy ich obecny stan jest trwały, czy to chwilowy przystanek na drodze do czegoś znacznie gorszego. Wokół porozrzucane były zwinięte postacie, jakby wszyscy po prostu padli na ziemię w trakcie robienia tego, co akurat robili. Po cichu ruszyliśmy do kontenera transportowego, w którym najwyraźniej mieściło się centrum dowodzenia. Ustawiliśmy się w pobliżu na wpół otwartych drzwi, a Sara przycisnęła samotny palec wskazujący do ust i uśmiechnęła się. Zanim zdążyłem choćby pomyśleć o proteście, weszła do środka, a ja po chwili wahania poszedłem za nią. Co było w tym kontenerze, to nie potrafię opisać. Gdy tylko weszliśmy do środka, poczułem zawroty głowy i brak tchu. Nie pamiętając, gdzie jestem ani dlaczego, chciałem usiąść i odpocząć, ale coś w osobowości Sary popchnęło mnie dalej. Mogłem zobaczyć radio operatora leżącego na ziemi, podczas gdy mój stożek widzenia zawężał się, ale mogłem też zobaczyć Sarę zmagającą się z czymś, z jakąś dziwną formą. Słyszałem krzyki i wrzaski, ale nie należały one do niej. Wciąż potykałem się do przodu z powodu pędu. W mojej ręce wciąż trzymałem trzy opaski zaciskowe, kiedy wszystko stało się czarne. Obudziłem się przy wschodzie słońca i Sarze stojącej nade mną uśmiechała się do mnie w czystej radości. Co? Wykrztusiłem. Co się stało? Drzemka. Zdrzemnąłeś się. Ale nie, naprawdę, uratowaliśmy życie kilku facetom, zanim wpadli w niewydolność oddechową. A? Tylko energicznie potrząsnęła głową. I spójrz, pomachała czymś w rękach. Pamiątka. Był to róg jakiegoś rodzaju. Gdy tylko umieściła go w moim polu widzenia, znów zaczęło mi się kręcić w głowie, odsuwając się z powrotem w ciemność. O kurwa! Zawołała. Przepraszam, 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 masz rację. Nie patrz. Wiedz tylko, że mamy pamiątkę. Schowała go z powrotem do kieszeni.
Co to było? A ty czekaj, jak usunęłaś ten róg? Na to coś mówię śpioch, bo jestem po prostu bardzo kreatywna. To tylko kolejna z rzeczy, które grasują w nocy. Jeden z wartowników rozmawiał z nim, myśląc, że to człowiek, i wpuścił go na teren. Dlatego nie pozwalamy ludziom tu obozować. Jeśli kiedykolwiek usłyszysz, że to coś prosi o wpuszczenie, zignoruj to. Rozpoczniesz z nim rozmowę, popatrzysz na niego, wtedy on już ma ciebie. Nie mnie oczywiście. Kolejny atut mojej nieśmiertelności, w którym jego moc jest bezużyteczna. A co do rogu, cóż. Wyciągnęła swojego gerbera i z rozmachem wysunęła szczypce i zaczęła nimi klepać. To i odrobina wysiłku. Musiałam go jednak najpierw napocząć. Dzięki za to, że nie zemdlałeś jak suka, zanim załatwiłeś mi opaski uciskowe. Ty jesteś dzikusem. Gdzie jest to coś? Śpioch. Jestem dziewczyną, która łapie i wypuszcza. Puściłam go. Dlaczego miałabyś to zrobić? Jeśli może zabić ludzi... Urwałem. Wzruszyła ramionami. Ludzie przestrzegają zasad i śpioch nigdy nie jest problemem. A poza tym raz na jakiś czas może się przydać. Niby do czego? Zapytałem sceptycznie. Spojrzała na mnie owczym wzrokiem. Och, no nie wiem. Przewróciłem oczami. Kurwa mać, do czego Mike cię namówił? Garnitur powiedział coś do ciebie i Mike'a, pamiętasz? Jest trochę rozwlekły, ale powiedział coś na wzór: wkrótce nowe kreacje wyprą stare, prawda? Przytaknąłem. Cóż, on w pewnym sensie uważa się za Boga, więc to by oznaczało, że w jakiś sposób myśli o nas jak o swoich kreacjach. Dokończyłem za nią. Bingo. I nie wiem jak dla ciebie, ale dla mnie bycie zastąpionym nie brzmi zbyt dobrze. Musimy więc dowiedzieć się, co dokładnie miał na myśli, a to, poklepała swoją kieszeń, może się do tego przydać. Dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeżeli on się spodobał, zostaw łapkę oraz subskrypcję, jeśli na to zasługuje. Jeżeli chcesz zaproponować mi pastę, którą powinienem przeczytać, możesz to zrobić na dwa sposoby. Wysłać swoją propozycję lub gotową pastę na moim serwerze Discord, wystarczy, że po wejściu na niego weźmiesz sobie rangę creepypasty, lub możesz wysłać mi ją na maila podanego w opisie i w informacjach o kanale. Dziękuję, że poświęciłeś mi swój czas i do zobaczenia w kolejnych materiałach.